Każdego roku na świecie układa się setki tysięcy kilometrów nowych szyn kolejowych. Wystarczyłoby tego, aby kilkukrotnie opasać ziemię. Ale mało kto zastanawia się, jak z kawałka złomu rodzi się idealnie prosty pas stali, zdolny wytrzymać ciężar wielotonowych pociągów i prędkość ponad trzystu kilometrów na godzinę. Wewnątrz pieców temperatura sięga półtora tysiąca stopni. Roztopiony metal leje się niczym słoneczna lawa, a precyzja mierzona jest w dziesiątych częściach milimetra. I co najważniejsze, kryje się tu tajemnica, którą rzadko pokazuje się publicznie. Jeśli obejrzysz do końca, poznasz sekret, dzięki któremu szyny wytrzymują dziesiątki lat, bez jednego złącza.
Najpierw trzeba stworzyć odpowiednią mieszankę stali. Do pieca trafia złom, ruda żelaza, koks i wapień, surowce, które zamienią się w przyszłą szynę. Temperatura w wielkim piecu sięga ponad tysiąc pięćset stopni. Pod wpływem tego piekielnego żaru metal staje się płynny, przybierając barwę rozgrzanego słońca. Pracownicy uważnie nadzorują skład. Nawet dodatkowa dziesiąta część procenta węgla może sprawić, że szyna będzie krucha lub zbyt miękka. Po stopieniu rozgrzana stal jest wlewana do form metalowych wlewnic, które kształtują prostokątne bloki nazywane wlewkami lub kęsami. Nie przypominają one jeszcze szyny. To po prostu sztaby o długości kilku metrów i szerokości ponad trzydziestu centymetrów. Po odlaniu każdy taki półprodukt jest chłodzony, ale nie do końca. Utrzymuje się go w cieple, aby zmniejszyć obciążenia podczas walcowania.
Ten etap jest podstawą wszystkiego. Jeśli stal będzie niskiej jakości, nawet idealne walcowanie nie uratuje sytuacji. Dlatego kontrola jest tu niemal rytuałem. Chemicy sprawdzają skład, metalurdzy kontrolują temperaturę, a automatyczne czujniki rejestrują równomierność chłodzenia. I dopiero gdy wszystko zgadza się co do ostatniego parametru, wlewek trafia dalej, do ognistego serca walcowni. W walcowni masywne kęsy o długości do dwudziestu metrów są podgrzewane w piecach do temperatury ponad tysiąc dwieście stopni Celsjusza. Metal staje się plastyczny jak ciasto, ale zachowuje swoją gęstość i wytrzymałość. Gorący półprodukt natychmiast trafia na nawrotne klatki walcownicze. Są to ogromne maszyny z ciężkimi walcami. Przechodzi przez nie wielokrotnie. Najpierw, aby zmniejszyć grubość, a potem, aby nadać mu właściwy kształt.
Każdy przepust to ściskanie i rozciąganie metalu, który stopniowo przekształca się ze zwykłej sztaby w przyszłą szynę o złożonym profilu, z główką, szyjką i stopką. Aby osiągnąć precyzyjną geometrię, stosuje się końcowe walcowanie kalibrujące. To jak ostateczne dopracowanie kształtu, gdzie tolerancje na tym etapie nie przekraczają trzech dziesiątych milimetra.
Zaraz po walcowaniu jeszcze gorące szyny przechodzą proces chłodzenia. Są równomiernie owiewane powietrzem lub pozostawiane do ostygnięcia na otwartym placu. Ważne, aby chłodzenie było symetryczne. W przeciwnym razie metal może się odkształcić. Aby zapewnić płynną, bezuderzeniową jazdę przy dużej prędkości, pojedyncze szyny spawa się w długie odcinki, nawet do czterystu metrów, bez żadnego złącza. Główną metodą jest spawanie termitowe.
W specjalnej formie między dwie maszynami pozostawia się kilkumilimetrową szczelinę. Wlewa się tam stopioną mieszankę stalową, która powstaje w wyniku reakcji sproszkowanego aluminium z tlenkiem żelaza. Temperatura sięga aż dwóch i pół tysiąca stopni. Ten stop wnika w obie części szyny i wypełnia strefę złącza. Gdy zastyga, tworzy monolityczne połączenie, mocniejsze niż sama szyna. Następnie nadmiar metalu jest odcinany, a miejsce spawu szlifowane do idealnego poziomu, bez żadnych nierówności. Każde złącze przechodzi kontrolę ultradźwiękami lub prądami wirowymi, aby upewnić się, że nie ma ukrytych mikropęknięć. Takie długie szyny są łatwiejsze w transporcie niż się wydaje. Nawija się je na specjalne bębny lub przewozi na platformach z obrotowymi podporami.
A już na placu budowy odcinki ponownie się łączy, tym razem przez spawanie lub za pomocą specjalnych złączy śrubowych. W rezultacie powstaje tor szynowy, który ciągnie się kilometrami, bez żadnego stukotu. To to samo bezgłośne sunięcie, które przywykliśmy uważać za oczywistość w pociągach dużych prędkości. Ale najpierw, po walcowaniu i spawaniu, szyny są jeszcze żywe, wewnątrz metalu pozostają naprężenia, a struktura ziarna wymaga stabilizacji. Tutaj do gry wchodzi obróbka cieplna, która nadaje szynie wytrwałość, odporność na zużycie i trwałość. Wygląda to niemal jak sesja w metalurgicznym spa. Szyna jest szybko podgrzewana do wysokich temperatur, około tysiąca stopni. Odbywa się to w piecach o długości dziesiątek metrów, gdzie temperatura jest kontrolowana z dokładnością do jednego stopnia. W tym czasie sieć krystaliczna stali przechodzi w nowy stan, austenalityczny. Ale najważniejsze zaczyna się później.
Szyna jest błyskawicznie chłodzona. Strumienie wody pod wysokim ciśnieniem są kierowane wzdłuż główki i szyjki, dokładnie tej części, po której toczy się koło. Temperatura spada gwałtownie, a w strukturze metalu tworzy się martenzyt, niezwykle twarda i odporna na zużycie faza. Ale aby uniknąć kruchości, szynę jeszcze raz powoli się podgrzewa i chłodzi. To równoważy strukturę, usuwa nadmierne naprężenia wewnętrzne i gwarantuje, że szyna wytrzyma zarówno mróz, upał, jak i tysiące pociągów dziennie. W rezultacie metal utrzymuje kształt i wytrzymuje nacisk dziesiątek ton na centymetr kwadratowy, nie ulegając deformacji. Zanim szyna wyruszy w drogę, przechodzi całą serię rygorystycznych testów, jakby chciała wstąpić do armii szybkiego transportu. W specjalnych laboratoriach sprawdza się jej wytrzymałość, twardość, geometrię i wady wewnętrzne.
Najpierw kontrola ultradźwiękowa. W szynę wysyłane są fale o wysokiej częstotliwości. Jeśli gdzieś wewnątrz znajduje się mikropęknięcie lub pusta przestrzeń, sygnał odbija się i wykrywa problem. Następnie pomiar twardości na całej długości, aby upewnić się, że obróbka cieplna przebiegła równomiernie. Równocześnie sprawdza się prostoliniowość i profil. Czujniki laserowe skanują każdy centymetr, wykrywając nawet najmniejsze odkształcenia, które mogłyby powodować wibracje lub zużycie. I na koniec testy na zginanie i uderzenia. Fragment szyny jest obciążany naciskiem dziesiątki razy większym niż waga pociągu, aby upewnić się, że wytrzyma każde wyzwanie na trasie. Kiedy szyna pomyślnie przejdzie wszystkie testy, nadchodzi czas na jej najważniejszą podróż – na miejsce montażu.
Ale jak transportować gigantyczne metalowe pasy o długości ponad dziewięćdziesięciu metrów? Zwykłe ciężarówki sobie nie poradzą. Używa się do tego specjalnych platform kolejowych z wygiętymi podporami, które zmniejszają naprężenia i zapobiegają wyginaniu się lub wibracjom szyny podczas transportu. Czasami szyny transportuje się już zespawane w jeszcze dłuższe odcinki, od czterystu do sześciuset metrów. Przed montażem szyny są podgrzewane lub chłodzone w zależności od temperatury otoczenia. Jest to konieczne, aby skompensować rozszerzalność cieplną metalu. W przeciwnym razie w upale szyna wygięłaby się, a na mrozie powstałyby szczeliny. W praktyce każdą szynę montuje się z uwzględnieniem tych fizycznych zmian, zazwyczaj w tak zwanym punkcie bez naprężeń termicznych.
Każdego roku ludzkość produkuje ponad czterysta milionów ton plastiku, z czego dwadzieścia trzy miliony ton lądują w oceanach, tworząc gigantyczne wyspy śmieci wielkości całych krajów. Jak wielka pacyficzna plama śmieci, która trzykrotnie przewyższa powierzchnię Francji. Wyobraź sobie, to nie są zwykłe śmieci, a zagrożenie, które co roku zabija miliony morskich stworzeń. A do dwa tysiące sześćdziesiątego roku oceany utoną w stu czterdziestu jeden milionach ton plastiku. Ale czy uwierzysz, że ta plama w rzeczywistości nie istnieje w takiej formie, jak ją sobie wyobrażamy? To niewidzialna pułapka, która kryje tajemnicę. Jak zwykły nastolatek wymyślił sposób na oczyszczenie oceanów bez użycia silników, wykorzystując siły natury? A jeśli obejrzysz do końca, dowiesz się o rewolucyjnych robotach A I, które sortują śmieci szybciej niż błyskawica, oraz o interceptorze, który blokuje plastik w rzekach dzięki energii słonecznej. To sekret, który na zawsze zmieni twoje wyobrażenie o przyszłości planety. Stacjony są bardzo nowoczesne. W niektórych budynkach, pomimo tego, że każdy sortownik kontroluje coś na próbnych badaniach, to tak naprawdę nic się nie zatrzymuje ani nigdzie nie stopuje, bo więcej jest tutaj już maszyn niż pracowników.
Sektor gospodarowania odpadami przeżywa technologiczną rewolucję dzięki wdrożeniu sztucznej inteligencji i robotyki. W nowoczesnych zakładach przetwarzania odpadów zrobotyzowane ramiona, sterowane przez zaawansowane algorytmy, z niewiarygodną prędkością i precyzją sortują odpady. Systemy wizji komputerowej identyfikują różne rodzaje materiałów, takie jak plastik, szkło, papier i metale, co pozwala znacznie zwiększyć poziom recyklingu i zmniejszyć ilość śmieci trafiających na wysypiska. Na szerokiej taśmie przenośnika przesuwa się ciągły, chaotyczny strumień tego, co wyrzuciliśmy. Plastikowe butelki, zgniecione kartony, aluminiowe puszki, kartony po mleku, szklane butelki. Dla ludzkiego oka to po prostu śmieci, w których trudno się zorientować, a dla pracownika to ciężka, brudna i niebezpieczna praca. I właśnie nad tym strumieniem, niczym nieubłagany myśliwy, zastyga on, robot sortujący.
To nie jest humanoidalny android z filmów science fiction, a raczej zaawansowany technologicznie manipulator przemysłowy, przypominający gigantyczne stalowe ramię zamontowane nad przenośnikiem. Ale cała jego magia kryje się w środku. Jego oczy to nie są zwykłe kamery, to złożone czujniki multispektralne, które widzą świat inaczej niż my. Potrafią one w ułamku sekundy rozróżniać materiały na podstawie tego, jak odbijają światło, analizować ich strukturę chemiczną i kształt. Sercem i mózgiem systemu jest sztuczna inteligencja. Zanim trafiła do pracy, ta S I przeszła intensywne szkolenie. Pokazano jej miliony obrazów różnych rodzajów odpadów, tak jakbyś pokazał dziecku milion zdjęć jabłek, aż nauczy się je bezbłędnie rozpoznawać. W ten sam sposób robot nauczył się identyfikować plastik P E T, z którego robi się butelki na napoje, H D P E, czyli gęstszy plastik na kanistry i flakony, papier, tekturę, różne rodzaje metali i szkła.
I wtedy zaczyna się akcja. Przenośnik pędzi, kamera nieustannie skanuje strumień. S I analizuje obrazy w czasie rzeczywistym. Cel zidentyfikowany, aluminiowa puszka, wysyła sygnał, a stalowe ramię wykonuje błyskawiczny, niemal niezauważalny dla oka ruch. Pneumatyczna przystawka lub mechaniczny chwytak delikatnie, ale mocno chwyta puszkę, unosi ją nad strumieniem i precyzyjnym ruchem wrzuca do odpowiedniego kontenera stojącego z boku. Zanim puszka zdąży spaść, oko robota już zauważyło butelkę po wodzie, a ramię znów leci w kierunku nowego celu. Prędkość? Człowiek nie może się z nim równać. Niektóre modele potrafią wykonać sto ruchów na minutę. To więcej niż jedno chwycenie na sekundę.
Precyzja? Robot się nie męczy, nie rozprasza i nie popełnia błędów z powodu nieuwagi. Jego skuteczność sortowania sięga ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, co znacznie podnosi jakość surowców wtórnych. Może pracować przez całą dobę, zatrzymując się tylko na konserwację. To nie jest zwykłe zastąpienie pracy ręcznej, to jakościowy skok, który sprawia, że recykling staje się o wiele bardziej wydajny i opłacalny, przekształcając problem śmieci w realny zasób dla nowego przemysłu.
Wyselekcjonowane materiały, sterty twardego plastiku, nieporęczne konstrukcje metalowe, drewniane palety leżą w osobnych górach. Są już posortowane, ale wciąż zbyt duże, zbyt niewygodne, by otrzymać nowe życie. I tu na scenę wkracza prawdziwy zawodnik wagi ciężkiej, branży recyklingu. Maszyna, której pracą jest kontrolowana, brutalna siła. To kruszarka wirnikowa. Z zewnątrz wygląda jak ogromna stalowa skrzynia, ale jej sercem jest masywny, ciężki wirnik, usiany rzędami niezwykle wytrzymałych, hartowanych stalowych zębów lub młotów. To nie jest zwykła maszyna, to nienasycona bestia, napędzana potężnym silnikiem, który zapewnia kolosalny moment obrotowy. Jej zadanie jest proste, ale kluczowe – kruszyć. Kiedy do jej ogromnej paszczy za pomocą przenośnika lub manipulatora podawany jest materiał, czy to stary zderzak samochodowy, czy cała sterta plastikowych beczek, zaczyna się spektakl nieokiełznanej mocy.
Obracający się wirnik swoimi zębami chwyta przedmioty, wciąga je do środka i z ogłuszającym rykiem i zgrzytem rozrywa na kawałki. Tu nie ma miejsca na delikatność. Twardy plastik pęka, metal gniecie się i rwie, a drewno zamienia się w drzazgi. Ten proces to demonstracja czystej siły fizycznej skierowanej na jeden cel – zmniejszenie rozmiaru. Ale po co ta destrukcja? To nie jest bezsensowne niszczenie, a kluczowy etap przygotowawczy. Po pierwsze, rozdrobnione materiały stają się jednorodne pod względem wielkości, co czyni je znacznie wygodniejszymi w transporcie i dalszej obróbce. Po drugie, to proces uwalniania. Kruszarka rozbija złożone obiekty na prostsze komponenty, ułatwiając oddzielenie różnych materiałów od siebie na kolejnych etapach. I co najważniejsze, tworzy idealny surowiec do dalszego recyklingu. Stos drobnych kawałków plastiku znacznie łatwiej topi się w granulatorze niż całe zderzaki.
Ogromne skupiska plastiku w oceanach, takie jak Wielka Pacyficzna Plama Śmieci, to jeden z najpoważniejszych problemów ekologicznych naszych czasów. A propos, czy uwierzycie, że ta plama nie istnieje? Jednak dzięki odważnym rozwiązaniom inżynieryjnym pojawia się nadzieja na oczyszczenie morskich przestrzeni. Problem jest tak gigantyczny, że wydaje się niemożliwy do rozwiązania. Jak można posprzątać coś, co ma rozmiar kilku krajów? Większość po prostu rozkładała ręce, ale nie holenderski nastolatek Boyan Slat. W jego głowie narodził się zuchwały, a jednocześnie genialnie prosty pomysł, który przerodził się w jeden z najambitniejszych projektów ekologicznych naszych czasów – The Ocean Cleanup. Zasada projektu polega na tym, by nie gonić za plastikiem po całym oceanie, ale zmusić sam ocean, by dostarczył śmieci do pułapki. W tym celu stworzono gigantyczne bariery w kształcie litery U. To nie jest zwykła siatka, a złożona konstrukcja inżynieryjna składająca się z długiego, pływającego pływaka na powierzchni, który uniemożliwia plastikowi przepłynięcie, oraz głębokiej siatkowej spódnicy pod wodą, która zatrzymuje śmieci, ale pozwala morskim stworzeniom swobodnie przepływać pod nią.
Najciekawsze jest to, jak ten system się porusza. Nie ma on silników. Dryfuje pasywnie, poruszany przez te same siły co plastik. Wiatr, fale i prądy oceaniczne. Ale dzięki swojej konstrukcji i dużemu żaglowi nad wodą system porusza się nieco szybciej niż plastik, który dryfuje w wodzie. Tworzy to niewielką, ale stałą różnicę prędkości. Bariera, niczym gigantyczny pasterz, powoli, ale nieubłaganie zbiera swoje plastikowe stado wewnątrz swojego łuku w kształcie litery U. Droga do sukcesu nie była łatwa. Pierwsze prototypy łamały się pod naporem oceanicznych sztormów, pojawiały się nieprzewidziane problemy inżynieryjne, ale po serii prób, błędów i znaczących ulepszeń system zaczął działać skutecznie. Teraz, co jakiś czas, do wypełnionej bariery podpływają specjalne statki pomocnicze, które niczym gigantyczne śmieciarki wyładowują zebrane tony plastiku. Ten plastik, od starych sieci rybackich po maleńkie fragmenty, jest dostarczany na brzeg, gdzie jest sortowany i wysyłany do recyklingu, zamykając cykl. Tak oto pomysł, który narodził się w głowie młodego marzyciela, przekształcił się w realną, działającą technologię, która daje nadzieję na oczyszczanie naszych oceanów.
Zdając sobie sprawę, że sprzątanie oceanu bez zatrzymania napływającego do niego strumienia śmieci jest jak wylewanie wody z dziurawej łodzi, zespół The Ocean Cleanup zadał sobie logiczne pytanie. A może da się po prostu zatkać tę dziurę?
Badania pokazują, że zdecydowana większość plastiku trafia do oceanów przez niewielką liczbę najbardziej zanieczyszczonych rzek świata. Tak narodził się Interceptor, technologia, której celem jest walka z problemem u jego źródła. Jest to maszyna przypominająca elegancki, futurystyczny katamaran zakotwiczona na środku rzeki. Jest w pełni autonomiczna i działa w stu procentach na energię słoneczną, dzięki panelom pokrywającym jej górną część. Jej konstrukcja została przemyślana w najdrobniejszych szczegółach, aby być maksymalnie wydajną i nie przeszkadzać w żegludze.
Każdego roku na świecie produkuje się ponad sto pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych sklejki. Wystarczyłoby tego, aby pociąg załadowany jej arkuszami kilkukrotnie opasał ziemię wzdłuż równika. Ale jak ze zwykłego pnia drzewa powstaje ten unikalny materiał używany w meblarstwie, budownictwie, a nawet w szkutnictwie? Co kryje proces, który zaczyna się od zabiegów spa dla kłód, a kończy na gorącej prasie, gdzie warstwy drewna na zawsze łączą się w monolit? Oglądajcie do końca, a poznacie tajemnicę ołówka, który pozostaje po produkcji i dowiecie się, dlaczego on również ma swoją wartość.
Wszystko zaczyna się w lesie, gdzie do produkcji sklejki wybierane są najlepsze okazy. Potrzebne są idealnie proste, cylindryczne pnie bez dużej liczby sęków i wad, głównie z brzozy, olchy, sosny lub innych gatunków drzew. Po dostarczeniu do fabryki kłody przechodzą pierwszy i bardzo ważny etap przygotowania – obróbkę hydrotermiczną. Są zanurzane w olbrzymich basenach z gorącą wodą, gdzie spędzają od kilku godzin do nawet całej doby. Ten swoisty salon spa dla kłód ma czysto praktyczny cel. Gorąca woda zmiękcza drewno, czyniąc je bardziej plastycznym i podatnym na obróbkę. Bez tego dalszy proces byłby niemożliwy, ponieważ zimne drewno po prostu by się kruszyło i łamało. Po kąpieli kłody trafiają na linię, gdzie zdziera się z nich korę. Specjalne maszyny szybko i skutecznie oczyszczają pień, pozostawiając gładką, jasną powierzchnię. Następnie kłody są cięte na standardowe odcinki, gotowe do głównego etapu transformacji.
Sercem całego procesu produkcji sklejki jest łuszczarka. To właśnie tutaj dzieje się coś niewiarygodnego, co przeczy naszemu potocznemu wyobrażeniu o obróbce drewna.
Przygotowana kłoda, zamocowana na obu końcach, zaczyna obracać się z ogromną prędkością wokół własnej osi. Powoli przysuwa się do niej długi, ostry jak brzytwa nóż, ustawiony równolegle do osi obrotu. Wcinając się w drewno, zaczyna on zdejmować z niego nie wióry, a jednolitą, ciągłą wstęgę o grubości zaledwie jednego lub dwóch milimetrów. Przypomina to rozwijanie gigantycznej rolki ręczników papierowych. Maszyna dosłownie rozwija pień, niczym zwój starożytnego papirusu, przekształcając trójwymiarowy cylinder w płaską, długą wstęgę. Ta wstęga nazywa się fornirem.
Długi arkusz forniru przesuwa się dalej po przenośniku, gdzie gigantyczne nożyce tną go na arkusze o standardowych wymiarach. Z kłody pozostaje jedynie cienki, centralny cylinder, tak zwany ołówek, który jest później wykorzystywany do innych celów. Świeżo wyprodukowany fornir zawiera dużo wilgoci, która jest wrogiem wytrzymałości i stabilności przyszłej sklejki. Dlatego kolejnym obowiązkowym etapem jest suszenie. Arkusze forniru trafiają do długich, wielopoziomowych suszarek komorowych. Wewnątrz nich, niczym na półkach gigantycznej szafy, arkusze powoli przesuwają się na przenośniku, podczas gdy gorące powietrze intensywnie owiewa je ze wszystkich stron. Temperatura i prędkość powietrza są ściśle kontrolowane, aby wysuszyć fornir równomiernie i uniknąć jego pękania czy wypaczania. Po kilku minutach z wilgotnych i elastycznych arkuszy wychodzą lekkie, nieco kruche i idealnie suche półfabrykaty, gotowe do klejenia.
Na tym etapie wysuszone arkusze forniru są sortowane według jakości. Następnie przechodzą przez nakładarkę kleju. Specjalne walce, zanurzone w wannie z klejem syntetycznym, zazwyczaj na bazie żywic fenolowo-formaldehydowych lub mocznikowych, nanoszą na jedną stronę co drugiego arkusza równomierną, lepką warstwę. Dalej rozpoczyna się proces formowania pakietu. Na stole układa się suchy arkusz forniru. Na niego kładzie się arkusz posmarowany klejem. I tu właśnie kryje się główny sekret. Każdy kolejny arkusz forniru jest układany tak, aby kierunek jego włókien był prostopadły do poprzedniego. Jeśli w pierwszym arkuszu włókna biegną wzdłuż, to w drugim w poprzek, w trzecim znów wzdłuż i tak dalej. Ta krzyżowa struktura jest kluczem do wytrzymałości sklejki. Paraliżuje ona naturalną skłonność drewna do pękania wzdłuż włókien i równomiernie rozkłada obciążenia na całej powierzchni arkusza.
To właśnie dlatego sklejka jest równie wytrzymała we wszystkich kierunkach. Liczba warstw w pakiecie jest zawsze nieparzysta, aby struktura była asymetryczna, a skrajne warstwy miały ten sam kierunek włókien. Uformowane pakiety forniru trafiają do najpotężniejszej części fabryki, prasy gorącej. Jest to olbrzymia, wielopiętrowa konstrukcja, między której płytami jednocześnie umieszcza się kilkadziesiąt przyszłych arkuszy sklejki. Kiedy prasa jest załadowana, płyty zaczynają się zsuwać. Z ogromną siłą sięgającą dziesiątek kilogramów na każdy centymetr kwadratowy, płyty ściskają pakiety forniru, zamieniając je w zwarte, cienkie brykiety. Jednocześnie płyty nagrzewają się do temperatury stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Pod wpływem wysokiego ciśnienia i temperatury klej polimeryzuje, wnikając w pory drewna i na trwałe łącząc warstwy w jeden niewiarygodnie wytrzymały monolit. Proces prasowania trwa kilka minut, po czym na światło dzienne wychodzi gotowa płyta sklejki.
Gorące arkusze sklejki wychodzą spod prasy i są układane w stosy do stopniowego schłodzenia. Jest to ważne, aby uniknąć wewnętrznych naprężeń w materiale. Po ostygnięciu arkusze przechodzą obróbkę końcową. Potężne piły tarczowe obcinają krawędzie, nadając arkuszom dokładne wymiary geometryczne. Następnie przychodzi kolej na szlifowanie. Arkusze przechodzą przez szlifierki z niekończącymi się taśmami ściernymi, które sprawiają, że ich powierzchnia staje się idealnie gładka i równa. Po tym etapie każdy arkusz przechodzi rygorystyczną kontrolę jakości. Inspektorzy sprawdzają go pod kątem wad, rozwarstwień, sęków, pęknięć czy plam od kleju. W zależności od jakości powierzchni, sklejce przypisywany jest określony gatunek i nanosi się na nią odpowiednie oznaczenie. Gotowe, posortowane i zapakowane stosy sklejki trafiają do magazynu, by wkrótce stać się częścią mebli, domów, statków i niezliczonej liczby innych konstrukcji, pokazując całemu światu, jak ludzki intelekt potrafi udoskonalić samą naturę.
Globalna skala produkcji również jest imponująca. Rocznie na świecie produkuje się ponad sto pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych sklejki. Gdyby załadować całą tę ilość do wagonów kolejowych, powstały pociąg opasałby naszą planetę wzdłuż równika kilkukrotnie. Ołówek, który pozostaje po łuszczeniu forniru, jest doskonałym przykładem tego, jak nowoczesna produkcja dąży do maksymalnej bezodpadowości. To nie śmieć, a cenny surowiec, dla którego istnieje kilka jasno określonych ścieżek wykorzystania. Jego dalszy los zależy od grubości i jakości drewna. Jeśli cylinder jest wystarczająco masywny, trafia na linię tartaczną, gdzie otrzymuje drugie życie w postaci tarcicy. Tnie się go na małe deski i listwy, które idealnie nadają się do tworzenia niewidocznych, ale wytrzymałych szkieletów sof i foteli, nóg krzeseł, elementów łóżeczek dziecięcych czy drewnianych palet.